Szukasz idealnego miejsca na wypoczynek z rodziną lub przyjaciółmi? Zapraszamy do naszych domków letniskowych w Żarnowcu, malowniczej miejscowości położonej w otoczeniu lasów, łąk i jeziora Żarnowieckiego. Oferujemy 4 komfortowe domki, każdy z własnym tarasem, grillem i miejscem parkingowym. Znajdziesz tu wszystko, co potrzebne do miłego spędzenia czasu. Aneks kuchenny, łazienkę, telewizor i wygodne łóżka. Nasze domki są idealne dla osób ceniących sobie ciszę i spokój, a jednocześnie chcących skorzystać z nadmorskich atrakcji. Odległość od plaży w Dębkach to tylko około 4 km, a dojazd samochodem zajmuje kilka minut. Możesz też wybrać się na pieszą lub rowerową wycieczkę po okolicy i podziwiać piękno przyrody. Zapewniamy niezapomniane wrażenia i miłą atmosferę. Serdecznie zapraszamy do Żarnowca. Szukasz idealnego miejsca na wakacje? Już je znalazłeś. Żarnowiec to kameralna miejscowość otoczona piękną przyrodą. Nie zwlekaj i zabukuj swój domek już dziś. To najlepsza okazja na niezapomniane wakacje z rodziną lub przyjaciółmi. Zapraszamy do kontaktu z nami i rezerwacji. Do zobaczenia! Istnieje możliwość grillowania, zrobienia ogniska i korzystania z placu zabaw dla dzieci. Do tego malownicza lokalizacja, bliskość morza, wiele atrakcji turystycznych w okolicy, takich jak ścieżki rowerowe i piesze, spływy kajakowe rzeką Piaśnicą, urozmaicą każdy urlop.